Just tell me everything.
Witamy, tu procesy exe, jak widzicie ja, czyli GreenBlind, Swajner
Tak, tylko dwa.
i wirusy zwane damq
Nie ma.
i Zaritor.
Czemu?
What?
Ej.
Więc tak, zaczynamy znowu Club Business. Weź te duration zmniejsz trochę, nie wiem, 15 nie ma. Czyli będzie nas dzwonił pan Angus, Kangus, Bangus i będzie nam kazał robić dziwne rzeczy, jak na przykład zabijanie kogoś tam. Dobra, zrób 20 minut, już nie baw się, nie baw się. Okej, więc enter.
Everybody ready? Put your hands up in the air.
Ready.
Ciekawe, czy będę miał jakiś fajny motorek.
I'm ready.
Kto jest bossem?
Okej, czekamy na damq, jeszcze się nie załadował. Okej, jest.
<laughs> Jak go pykło. Demki jest kapitanem znowu.
Kapitanie.
damq jest Red Kapitan, jedziemy za damq.
No to czekamy na telefon.
Jedziemy za damku.
Angusa.
Widzę, że w odpowiednie postacie.
Patrz, jak ja wyglądam, jak ja.
<laughs> Zobacz na mnie.
Okej.
damq prowadź.
Goddammit.
Jedziemy.
Jedziemy.
Jedź, kapitanie.
Ale mi się trafiło idealnie, ja wyglądam praktycznie jak ja. Niesamowite, jak ta gra potrafi wykryć, jak człowiek wygląda.
Tak. Może masz kamerkę?
Pamiętaj, damq, że nie jedź zbyt szybko, bo jak wiadomo, musimy jechać za tobą w konwoju. Już nie będziemy tłumaczyć, jak działa ten tryb gry, bo to jest dokładnie ten sam tryb gry, który graliśmy ostatnio, czyli dawno temu.
No.
Dokładnie.
Ale jak wiadomo, jest tu pełno innych misji.
Co z tego?
Jestem pro hardcorem i już prawie zawróciłem. <laughs> Czekajcie na mnie!
No what?
On jest gdzieś na autostradzie. Musimy jakoś tam wjechać.
No to tędy.
W ogóle co mamy zrobić?
Zabić.
Zabić.
Tam zabić.
Sharon Stone?
W lewo dawaj.
O.
Autostrada, nie fajnie.
Damy radę. No problem.
Wieżę... O, to tam jest autostrada. damq ma pierwszy być.
No to
No to on prowadzi,
What?
jestem.
tak?
Jedziemy za damq. Na autostradę damq nas zaprowadź.
Jakbym wiedział, gdzie jest wjazd.
Dobrze ci idzie.
damq, dasz radę. Jedź na autostradę. Wierzymy w ciebie.
Ja.
Yeah, what? What?
<laughs>
Wjechałeś we mnie, Green Blind.
Na pewno... No, ej, czy czasami on nie zjechał z autostrady teraz?
Tak, jest pod nami.
What?
Jest ogromna ta szansa, że właśnie zjechał.
Dobrze nam idzie.
Ale zjechać jest łatwiej.
Demku. W lewo, pod prąd. Ale ruch na ulicach, nie?
Nie w prawo czasami?
No.
Jak widzicie państwo, jest ogromny ruch na autostradzie.
Taki trafik, że idzie się zabić.
No normalnie, jak pojedziemy pod prąd, to prawie nas ktoś zabije.
A.
Tutaj się zaczynają samochody.
Uwaga, tu są samochody.
Wow, random respawn.
What?
A.
Prowadź.
Oczywiście. Musiałem zacząć.
Thank you.
Chyba dobrze jedziemy.
We are behind you because we have to be under your condition. Cześć, Zaritor.
Sap. O, już się zbliżamy.
Czuję zapach tego, do czego jedziemy. Zbieramy mnóstwo dolców za sam konwój.
Wyśmienicie.
Już cel jest blisko.
Mniam, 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 mniam.
Cel jest tak blisko, że widzę go. Gdzie on jest?
Pod nami.
To jest policaj.
What? To jest zabawne.
Nie, tutaj, to psy.
Policyjne rozwalamy.
Dobrze.
OP.
GG.
Okej.
Tylko nas chyba gonią.
GG. Piękne. Nie, mnie nikt nie goni. Wow, fajnie.
Nie gonią.
Mnie też nie.
O, już nie.
Okej, zadanie wykonane.
Wow. Okej. Stanie w ten sposób to jest jak
Opona ci
Rozdzielmy się.
najbardziej...
płonie.
Rozdzielamy się? To jedę tam.
No.
No.
Znaczy jadę tam. Jadę z damq.
Ja jedę teraz.
Słuchaj, no czemu twoja opona płonie?
Nie płonie.
Bo on lubi jak płonie.
A, jakiś bug.
To płonie. W ogóle dobrze, że się rozdzielamy i nagrywamy, wszystko widać.
Tak.
Ostatnio narzekaliśmy, ej, nie, mogliśmy się nie rozdzielać, byłoby wszystko fajnie razem nagrane. A teraz Green, rozdzielamy się.
Tak musi być. Taka misja.
Taka misja, what? Dostałem za damq, dostałem kasę. Okej, mam damq, wiem, że lubisz jeździć po żywopłotach i w ogóle, nie?
Mhm.
Ale wiesz...
What?
No nie wiem, gdzie muszę jechać.
Jadę tam.
No, dobrze.
Dobra, zostawcie go, ja tam jadę pod niego. Ty jedź pod tamtego damq, następnego.
To ja się na niego rzucę.
Zawróć.
Dobra.
Zawróć, ja jadę po tego. To będzie mój cel, mój cel. Ja lubię tą okolicę, bo to jest fajna okolica w ogóle. Pamiętam w GTA 4 była tutaj misja w tym miejscu i w ogóle.
Nie spoiluj.
Jesteśmy w dodatku, gramy, czyli po GTA 4.
Czemu... Co my w ogóle szukamy? Co to ma być?
A w ogóle co ja spoiluję? Ty nie widzisz, gdzie ja jestem, nie wiesz, o czym mówię.
What?
Ten grubas nie chce zejść z tego, jak on się porusza, normalnie jakby, nie wiem.
<laughs> What the fuck, jak oni biegają, te grubasy.
Tak się nie...
My mamy to auto zniszczyć?
Znalazłeś?
A nie.
Nie, kraść, <laughs> nie strzelaj do niego, musisz dojechać.
Okej.
Ja pierwszy.
<laughs> Drugi, trzeci.
18.
Tymki bez samochodu.
A jakiego Zaritora?
I policja goni. 4 gwiazdeczki.
Chyba was. Okej, mnie też gonią cztery gwiazdki. Trochę imba.
Mnie też.
Gdzie mam jechać w ogóle?
Kto mnie śledzi?
Aha.
Nie mam pojęcia.
Dobrze, że trafik jest mały, to mało policji będzie.
Fuck.
<laughs>
Jaka jest szansa, że policja... O, helikoptery latają, to fajnie.
No, policjant.
Panie policjancie.
Ja będę osłaniał Zaritora, bo to fagot.
Jep. Jedź ze mną.
Mnie już helikoptery znalazły.
Mnie też.
Ja mam najdalej, ale spoko.
Ale mam skróty. I moje mad skillsy. Jeśli chodzi o... To, jadę za SWAT-em, czy jak się to nazywa, nie wiem.
Z fapem?
Czemu? Nie wiem czemu, ale właśnie ominąłem samochód policyjny, który zaparkował sobie na czyimś podjeździe i tak stoi. Potem drugi samochód policyjny, który utknął w dziurze. What?
Wow, ale ze mnie kierowca. Już się to widzieli.
Będziemy widzieć, nie martw się.
Imba.
A mnie gonią, a mnie gonią.
Zaritor, może nie zawalać latarni przede mną?
Tu, tu.
Ale co, to coś ci przeszkadza?
No z lekka.
To niedobrze.
Ja się czuję naprawdę jak Bóg w tym momencie, bo oni nie potrafią... Łatwo.
Okej.
Ale zdecyduj, gdzie jedziesz.
Jesteś pierwszy, Green, jak ładnie.
Wiem, jestem imba.
Jadę...
Cokolwiek to znaczy. Nie, serio, nie wiem.
Imba. Ej, nadal mam cztery gwiazdki, what?
To jest jakiś skrót czy coś? Ej, wiesz, zwykle nie jest tak, że jak dostarczysz samochód, który właśnie ukradłeś, nawet jeśli cię nikt nie widział, czy policja, czy w ogóle, ale goni cię policja, to no, nawet w prawdziwym życiu nie będzie tak, że zaraz przestanie cię gonić.
Sap.
Imba!
<laughs>
Ej, ja znam to miejsce.
<laughs> Okej.
No trochę nie dziwne. O, SWAT przyjechał. Ja się nimi zajmę.
No.
Ja się nimi zajmę. Patrz.
<laughs> Dobra.
Mam granatnik.
Ej, Green, patrz na mnie, patrz na mnie.
Nie mogę.
Boże, Zaritor.
Zwalam SWAT.
Ja jadę już do miejsca.
Siadaj, Zaritor.
Czyszczę ci drogę. A ty jeszcze krzyczysz.
Gdzie ty jesteś, bo ja cię nie widzę zupełnie.
Strzelają do mnie. Swatowce.
Jedziemy po Swajnera. Tap. What? Ktoś strzela.
Ała, ała, ała.
Tam jest dużo swatu, uważaj.
Stop.
Za tobą dwa helikoptery! Helikopter za...
Wow, Grand się odbił.
No jedź, jedź, on wybuchnie.
Really?
Nice.
Zabili mnie.
Nie, nie podchodź!
Oj, sorry, byłem na strzał.
Patrz, green.
Matko boska.
Stop. Jadę tyłem, jadę tyłem, jadę tyłem.
Super.
Okej.
Wsiadaj.
No.
W ogóle, gdzie ostatni samochód?
Harley.
Chyba go nie dostarczyliśmy.
Już dostarczył.
Jak to nie?
Siema.
Task complete, okej. Go, dalej.
Ej, podjedź po mnie. Halo. Podjedź po mnie.
A jesteś gruby.
A.
No jedź, jedź.
Ej, Swajner, wiesz, że wygląda jak ty.
Take out Murphy.
<laughs> Wiedziałem to.
Biegnijcie po Murphy'ego. To jest, damku prowadź. Jedziemy na dwa. Co nie strzeliłem w policjanta.
Jedź.
Uciekaj.
Ja też. Tak, nie będę gorszy, nie?
What? Ej, ty go nie mnie...
Dobra, uciekajcie, nie gadajcie.
Trzeba było nie strzelać do nich.
Też goni policja, dzięki mnie.
A, widziałeś ten
<laughs>
<laughs>
unik?
Dobrze jest, imba.
Ja...
Jak policja goni, jest bardziej imba.
damq. Dymki jest pro-riderem, nie trafia na każdą przeszkodę, jaką się da. Ale muzyka, weź, nie puszczaj disco, tylko puszczaj Liberty Rock, nie? Only.
No właśnie Roka puszczam.
Je FPS-y mi podwyższyły się tak fajnie.
No mi też. Dziwo.
damq, jeśli pokazuję ci przed tobą, to nie znaczy, że to przed tobą jest.
Nie ma to jak grać na high i nagrywać.
<laughs>
Gdzie?
Okej.
Co? <laughs> Pomysłowe.
Mogłeś jechać prosto i skręcić w prawo zaritor, na jedno by wyszło.
No,
Nie, ja muszę po schodach.
A tam też są schody.
a co mamy zrobić w ogóle?
Tam też były schody.
Co mamy zrobić teraz?
No uratować Sifiego chyba, albo go zabić,
Chyba...
Nie, zabić jest...
nie wiem, <laughs> zabijmy go!
No właśnie.
Zabijmy go.
Tam gdzieś...
Dzięki, co ty robisz? Czemu tam były skróty, czemu... What? What?
Trzeba wjechać.
Trzeba Kapitanie!
What? Co on robi? Co on robi? Gdzie on idzie?
Trzeba wjechać.
No, Zaritor! To fuck.
Gdzie ty jesteś?
Dawaj, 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 dawaj.
Widzę go, widzę go.
Chyba go eskortować trzeba, wiesz? A nie, zabić.
Bo jest na czerwono, to chyba...
A nie, czekaj!
Trzeba coś... Pick up, pick up.
Ja podniosę, ja podniosę.
Lewa on was tam goni.
Podniosłem.
To jest damq.
Rzuciło, <laughs> what the fuck, czemu mnie wyrzuciło w górę?
Przesuwają mnie. Wsiadaj.
Jedź, jedź!
Nevermind.
To jest damq, który zaraz nas zabije.
Okej, jedź, czekaj.
Chodźcie tam.
Ja ich zatrzymam. Ja ich kurde zatrzymam.
What? <laughs> Wiedziałem, że tak będzie. Teraz ja steruję.
Nie w tą stronę, zaritor.
Mamy co? Mamy uciekać.
Ale to do żółtego punktu jedź. Na radarze.
A to są oni.
Siadaj. Siadaj, damq!
No.
Siadaj, damq, zabiją mnie zaraz! What the...
Dobra, jedź, możemy bez nich jechać. Jedź do żółtego punktu, zaritor.
Ja nie widzę żółtego punktu na mapie. What the fuck?
To zamieńmy się miejscami szybko.
Okej. Już widzę.
8.
Że tylko...
Już widzisz żółty punkt?
U mnie jest tutaj, dobra, zamieńmy się miejscami. Ja nie widzę żółtego punktu, może tylko ty widzisz, bo masz teczkę.
Szybko, <laughs> szybko, szybko.
O Jezu.
Bijaj, bijaj, bijaj.
Dalej.
Siema, bros.
Jedziemy. Nie ma co. Team Pro. Wracamy jako jeden team.
To było dziwne.
What? Dzięki.
Ale to nie ja, to nie moja wina. Zejdźcie z motoru.
Wsiadaj, wsiadaj!
Nie, ja muszę prowadzić, bo ja mam teczkę. Damku, zamień się szybko.
Tylko on wie, gdzie jest ten punkt magiczny.
No wsiadaj!
Teczka mocy.
Wsiadaj!
Wsiadaj do mnie, wsiadaj gdziekolwiek.
Policja troluje nas, bez kitu. Zero trafika, co robi policja? Wjeżdża na machę.
Ja to gdzieś z tyłu.
Jadę z kapitanem. Musicie za mną.
Pingi, pingi. O Jezu.
Już uciekliśmy policję jak coś. Przynajmniej ja z damku chyba.
To chyba wy tylko.
No.
Nie, już nie śledzę.
Ja jestem w centrum.
No znowu helikopter OP.
Trzy gwiazdeczki w ogóle. W centrum uwagi jestem. Ja mam pecha do policji. Wow. Robię extreme stunty.
Super.
Okej, mnie przestanić.
Ja próbuję was dogonić, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać, nie?
Policja.
I to jest piękne.
Okej, good, good, good. Tutaj mam wjechać?
Nie, tam obok chyba.
What? Seriously?
No.
Co wy robicie? Dobra, what? Gdzie wy jesteście? What?
Sap.
Czemu wjechaliście do magazynu obok naszej bazy?
Do tego kolesia.
On ma kałacha.
Czy ja mam mu to dać lewym przyciskiem? Żebym go nie uderzył.
Czemu on leży na podłodze?
Okej, wziął ode mnie. Okej.
Siema.
Task complete.
Yeah.
Zabijmy go teraz.
Czemu?
Jestem kapitanem.
Widzisz? <laughs> Zabiłem go.
Okej.
Co teraz? Co teraz?
Angus, dzwoń, ja jestem kapitanem.
O, jest Angus.
Wipe out Angel of Death. Ktoś mnie pod... A, tu jest motor zresztą.
Siadaj.
Nie, tam są motory, sobie poradzę.
Jedziemy. W lewo.
Siadaj.
Źle.
Gdzie wy jedziecie?
Więcej kasy
Ja
Jedziecie.
będzie.
jestem kapitanem.
Więcej kasy tu będzie, jak wezmę ten motor.
Jest Zaritor.
Jadę do kapitana.
To chodźcie tu.
Nie wiem.
Czekam na was na światłach.
Jedziemy. Załatwmy to szybko.
Jedź.
To będzie super.
What? Teraz ja jestem kapitanem?
Nie, on jest kapitanem, Zaritor.
Nie, ja.
No spoko.
Jest Green. Cześć, Green.
Okej. Jadę za wami.
Ale, ej, za nami.
Wow, bro.
<laughs>
Zaritor, to jesteś kapitanem, to oznacza, że musisz, wiesz, musimy jechać w konwoju.
Jechać wolno. Wybaczcie.
<laughs> Nie wybaczymy ci. Za późno na to.
Myjnia, muszę się myć.
What?
Myjemy, myją, myją.
Coś nie działa.
Brawo, damq.
<laughs> Czy ktoś tam utknął?
Okej. O, dużo ich tutaj.
<laughs> Okej, widzę ich. O fuck.
Ej, ta barierka pojawiła perfidnie, jak nią dopiero uderzyłem.
Oj, dużo.
Trzeba ich zabić?
Gońcie, jeszcze dwóch uciekło.
No.
Gonimy, gonimy, gonimu, gonimu.
Nie ma.
<laughs> To jest nasz?
Zabić.
Już?
No już.
To to? Wow, no do następnego. Au. Dzwoni Angus? Nie strzelaj do tego!
Nie rozwala się.
O!
Znowu?
O.
W autostradzie są.
Jadą po mnie, musicie mnie osłaniać.
Na autostradzie.
To ja się może do myjni schowam.
No, coś.
Nie, mamy tylko przeżyć, nie mamy ich zabijać.
A, bo mamy... Ale mamy i tak mimo wszystko jednocześnie zabić, żeby cię ochronić.
Nie, mamy ich zabić.
Są calami, którzy idą w twoim kierunku.
Ty się chowaj tutaj przy tej ścianie. Bo w myjni.
To my cię uratujemy.
Ten.
O,
Poczekamy sobie
Bo oni
już jadą.
spokojnie.
są nad nami i nie wiedzą za bardzo chyba, jak podjechać.
Nie, już zjeżdżają. Już są na naszym poziomie.
Wtedy ty czekaj, a my ich weźmiemy po drodze. Tam jeżdżą naokoło. A jedzie, jadą.
Znając was, to...
Nie mam kamizelka.
What?
<laughs> What? Ominęli mnie!
What?
Co tam się dzieje?
Stój, Zaritor.
What?
Jeden przejechał.
What?
Dobijcie go!
Okej. Jeszcze
To ten...
Jeszcze jeden.
jeden.
On wstał, on żyje.
Nie.
Okej.
Mnie nie gonią.
Już to jest
Konflikt?
Uciekajcie.
Angus dzwoni.
Angus dzwoni, nasz przyjaciel.
Angus.
Angus! Long time no see. U was też gra message...
Destroy the ones.
To co? To w lewo.
Ja lecę po lewego.
No to ja tego na górze.
Ja na prost. Naprzód.
U was też gra message in the battle? Message in the battle? Tak to nie wiem, nie pamiętam. Ja ci Grim pomogę, będę twoim backupem. Backup.
Aha, czy jedziesz na lewo za mną?
Bierzesz lewego? Czy tego na górze?
No.
Damczak.
What?
Bierzesz tego na dole czy na górze? Jeden jest chyba gdzieś...
Tego po prawej, po lewej.
To ja tego po lewej. To zdecyduj się.
No.
Mamy go zniszczyć?
Nie wiem.
Chyba tak.
Chyba tak.
No, chyba.
Skoro jest czerwony.
Dobrze,
Oni są zaznaczeni na czerwono, więc... O, czekaj na mnie, już do ciebie jadę.
Okej, już.
Już z prawej flanki, znaczy z lewej, goddammit.
Bierz tego z lewej.
No dobra.
Green. Nie, ła. Ej, what?
Umrzyj.
Ła. Co ty robisz?
Trzeba to zniszczyć, ukraść.
Co ty robisz ze mną w ogóle?
Strzel z shotguna.
Ła.
Chodź tu szybko.
Ej.
Bo tam pan policjant idzie, ja mu go leję wodą.
No, daj mi wejść.
O, on umarł, ten samochód.
O.
Jedziemy, Green.
Ugaszę go. Cześć, panie policjancie, umyjemy pana. Okej, jedziemy.
Yeah. Będzie pijama party?
Będzie.
Yeah.
Znaczy bym nie brał tego superwozu.
Już?
Yep.
Już.
Aaaa!
To wracamy do Clubhouse'u, który jest bardzo... O!
Wziąłeś ten skręt. Patrz, samochód policyjny.
No, jak na gang motocyklowy
Infernus.
mamy bardzo duże motocykle. To żeby to
Musimy czekać, aż reszta klubu wróci, więc w ten czas poleję wodą wszystkie okna.
Mają 2 minuty na powrót i to chyba skończymy.
Nie, jeszcze coś się zdąży zrobić.
Zależy czy...
O. No jedźcie do nas szybciej.
Ej, ej, polej mnie, polej mnie, polej mnie, ej!
Jedziemy, jedziemy.
Ej, au, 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 au.
Myj się.
Się turlam po ziemi, nie wiem, czy to widzisz.
Nie, nie widzę, widzę, że leżysz, tak macasz głową nogę, czy coś w tym stylu.
Nie mogę wstać przez twoją wodę. Daj mi wstać, tylko tak pobiegnę w twoim kierunku.
Nie.
No, ła, ła, ła. Zostaw mnie!
Nie.
Zostaw mnie!
No, cześć.
What?
To jedź ze mną na czoło, odepchnę cię.
Okej.
Gdzie Zaritor? I tu są ludzie!
Trzeba ich zabić!
I tu są ludzie, wrogowie!
O, ja go wodą zabiję.
A ja leżę na ziemi, nie wiem, co się dzieje.
Ja nie mogę wstać.
O, ci to... Gdzie to kolej? Leję wodą.
To jest jakieś lanie... <laughs> To czemu na ziemi leżysz?
Nie wiem.
To już leży na ziemi.
To jest jakieś lanie wody, nie wiem, o co chodzi.
Ja i pozabijam tam wszystkich.
What? What?
Jestem perfekcjonistą. Widzicie?
OP.
Sap.
Ej, zostaw te ciała.
Już? What? Leżę na ziemi. Ej, ja nie chcę z dwóch mi leżeć na ziemi.
Ty też zostaw te ciała.
What the fuck?
Umrzyj.
Czemu nam to robisz?
Umieraj. Damku, czemu ty jesteś na motorze? Umieraj.
<laughs> Nie no.
Nie bij mnie.
Skończyliśmy. Udało się.
A jeszcze tak ładnie w tle zaparkowałem.
Tak.
Lepiej Queen.
I z tym, że najwięcej razy zginąłem.
Nie.
Udało nam się.
No Damku, dwie śmierci. Dobrze.
Ja umarłem raz.
Dobrze. Kosior zero.
Nie zabili.
Okej, i co wy na to? Ładnie było, fajnie i w ogóle.
Jest okej. Dobrze. W takim razie
To były procesy exe, z tej strony swajner.
z tej strony Green.
Z tej strony damqu.
Z tej strony zaritor.
A jeszcze z innej strony duchem z nami pewnie Johnny, który z fagotem i nie chce zainstalować GTA.
A ma i kupił i w ogóle, ale mówi, że nie i tyle.
No.
Także żegnamy się.
To jest dziwne.
Bajo.
Żegna.
Do widzenia.
Bajoro.
Pierwszy.
Pierwszy.
Ostatni.
<laughs>